Zespół Szkół Technicznych i Licealnych w Piechowicach to miejsce z perspektywą na przyszłość. Uczniowie spełniają tu swoje pasje, tworzą nowe technologie, przygotowują się do zawodów. Organizują turniej gier e-sportowych. Zespół Szkół Technicznych i Licealnych w Piechowicach rozpoczyna nabór na lata dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty. Do cztero- i pięcioletniego technikum w zawodach. Technik informatyk, elektryk, nowość, teleinformatyk, mechatronik, informatyk i elektryk, klasa wojskowa, e-sportowa oraz multimedia i grafika komputerowa. Nabór prowadzi także do trzy- i czteroletniego liceum ogólnokształcącego, klasa policyjna i wojskowa, klasa o profilu ratownictwo medyczne. Trwa także nabór do trzyletniej szkoły branżowej pierwszego stopnia w zawodach elektryk i elektromechanik. Szczegóły dotyczące rekrutacji znajdą Państwo na stronie internetowej w w w kropka z s t i l kropka p l.
Nasz ślub był cudowny. Wszystko poszło tak, jak sobie wymarzyliśmy. Kościół, przysięga, nasi kochani goście i wspaniałe przyjęcie weselne. Czuliśmy się tu jak ktoś naprawdę wyjątkowy. Piękny wystrój, wspaniała oprawa, profesjonaliści do naszej dyspozycji. Aż chciałoby się to powtórzyć. Może na naszą pierwszą rocznicę? Czemu nie? Rodzina z Warszawy odwiedziła nas tego lata. Zatrzymali się w Gardenie. Wspomnienia powróciły. Garden. Zatrzymaj emocje. w w w kropka hotel myślnik garden kropka p l.
W środę pierwszego maja od godziny czternastej zapraszamy Państwa na polsko-czesko-niemiecki Trójstyk Porajów Hradek Zittau, aby uczcić piętnastą rocznicę wspólnego członkostwa w Unii Europejskiej. W tym dniu każdy będzie mógł spotkać się z czeskimi i niemieckimi sąsiadami, zobaczyć udane projekty transgraniczne, cieszyć się różnorodnym programem wypełnionym muzyką i kulinarnymi przysmakami ze wszystkich trzech krajów. Będą również atrakcje dla dzieci. Wydarzenie jest bezpłatne i dla wszystkich. Czekamy na Państwa.
Techniczne otwarcie obwodnicy Maciejowej.
Otwarciu obwodnicy ludzie odetchną.
Majówka pełna atrakcji.
Zapraszamy gorąco.
Ulica Juliusza Naumowicza w Szklarskiej Porębie.
Jesteśmy w sercu jak gdyby tego, co stworzył.
Witam Państwa, Paweł Guszała, zaczynamy serwis informacyjny. Kierowcy wjeżdżający i wyjeżdżający z Kotliny Jeleniogórskiej mogą korzystać z nowo wybudowanego odcinka drogi omijającego Maciejową. W miniony piątek po południu oddana do użytku została prawie cała trasa drugiego etapu obwodnicy południowej naszego miasta.
Dobiega końca jedna z największych drogowych inwestycji ostatnich lat w mieście Jelenia Góra – budowa drugiego etapu obwodnicy południowej. Po prawie dwudziestu miesiącach firma Budimex oddała do użytku ponad pięciokilometrowy odcinek nowej drogi z dwoma mostami, jednym większym przejazdem gospodarczym i kilkoma mniejszymi, które ułatwią kierowcom pokonanie cieków oraz migrację zwierzynie. Do tego postawione zostały latarnie z oświetleniem typu L E D, ekrany akustyczne oraz separatory.
Dzisiaj etap oddania technicznego. Oddajemy obwodnicę przed czasem, miesiąc przed czasem, właśnie po to, żeby do Kotliny Jeleniogórskiej spokojna, spokojnie można było wjeżdżać na długi weekend, żeby ten długi weekend przynajmniej tutaj, biorąc pod uwagę te utrudnienia, jakie będą na innych drogach, w samej Kotlinie Jeleniogórskiej był dla kierowców przyjeżdżających Na tyle bezpieczny, na tyle dobry, żeby z chęcią później do nas przyjeżdżali.
Koszt budowy tego odcinka to jest pięćdziesiąt sześć milionów złotych. Pochodzi finans-, główne finansowanie to Regionalny Program Operacyjny Województwa Dolnośląskiego, natomiast wkład własny piętnastoprocentowy wniosła gmina Jelenia Góra.
Bardzo duża przyjemność pracy tutaj ze względu na współpracę z zamawiającym, na bardzo dobrze, tak jak wspomniałem wcześniej, przygotowaną inwestycję. Mogliśmy się skoncentrować na tym, na co robimy najlepiej.
Na uroczystym otwarciu obwodnicy obecni byli mieszkańcy.
Przed wybudowaniem to szczególnie mieszkańcy Maciejowej Komarna to prze, przeżywali tutaj no, horror. Kolega mieszkający w Komarnie opowiadał, że żeby w, wpiąć się do ruchu, to nieraz czekał kilkanaście minut. No, po otwarciu obwodnicy ludzie odetchną.
Chociaż nie jestem mieszkańcem ulicy Wrocławskiej, dawnej Maciejowej, to jednak myślę, że odciąży w sposób znakomity. Jedynym moim zmartwieniem, że nie będą mogli teraz spać, bo nie będzie ruchu, nie będzie tego harminderu szumu i to jest moje zmartwienie.
Było ciężko, bo duży ruch. W tej chwili, jeżeli jest ta wybudowana nowa droga, będzie na pewno bardzo fajnie.
Otwarcie obwodnicy to dobra informacja nie tylko dla mieszkańców Jeleniej Góry, ale całego regionu.
Dzisiaj mamy przyjemność naprawdę oglądać coś fantastycznego, co spowoduje, co w dużym stopniu spowoduje właśnie to, że, że, będą, że, że kierowcy nie będą wjeżdżając do Jeleniej Góry tak bardzo cierpieli, stojąc w kolei w, w Maciejowej w długich ogonkach, przez których do tej pory nie mogli przejechać. To jest bardzo zachęcające i nieprawdopodobnie potrzebna inwestycja.
Bardzo cieszy, ponieważ część tej obwodnicy przebiega wzdłuż granicy z gminą Mysłakowice i mieszkańcy Wojanowa, Łomnicy będą mogli teraz skorzystać z krótszej drogi, żeby przejechać jadąc do Wrocławia.
To jeszcze nie koniec tej inwestycji. Do zrobienia zostało kilka rzeczy.
Przede wszystkim prace wykończeniowe poza samym, samą jezdnią. Będzie włączenie tylko w Radomierzu, ale to już jest też poza główną nitką i prace wykończeniowe tutaj na skarpach i na drogach technicznych.
Zakończenie inwestycji planowane jest w ostatnich dniach maja.
Przed nami długi majowy weekend. W tym czasie nie należy wyjeżdżać z miasta. Od pierwszego do trzeciego maja będzie się sporo działo. Proszę zobaczyć.
O tym, co będzie się działo w Jeleniej Górze w trakcie najbliższego długiego majowego weekendu, można było usłyszeć podczas konferencji prasowej zwołanej przez prezydenta miasta Jerzego Łużniaka.
Pierwszego maja wracamy z powrotem do święta ulicy pierwszego maja, ale jednocześnie będziemy świętowali piętnastolecie wejście Polski do Unii Europejskiej. To wszystko będzie skoncentrowane na ulicy pierwszego maja, a jednocześnie na skrzyżowaniu ulic Pocztowej i pierwszego maja, gdzie jest pomnik Porwania Europy. Tam też będzie kawiarenka europejska, gdzie będzie można porozmawiać z ciekawymi ludźmi. Między innymi pan Władysław Kozakiewicz obiecał, że będzie chciał się spotkać z mieszkańcami Jeleniej Góry, porozmawiać. Będzie pan Jarosław Duda.
Czas pierwszego maja, godzina jedenasta. Wydarzenia. Wydarzenia. Dużo imprez kulturalnych, dużo imprez artystycznych, koncerty muzyczne, no i wielki koncert o godzinie osiemnastej przy Kościele Garnizonowym Podróże przez Europę w wykonaniu artystów teatru imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie z udziałem gwiazdy Jacka Wójcickiego.
Drugiego maja będzie nie mniej ciekawie.
Drugiego maja, w czwartek, zapraszamy Państwa w godzinach od jedenastej do trzynastej na Plac Ratuszowy, ponieważ razem Biuro Wystaw Artystycznych razem z Domem Kultury Muflon w Sobieszowie przygotowaliśmy mnóstwo wspaniałych atrakcji, od malarstwa przez konstrukcję po quizy i, i ścieżkę ekologiczną. Wspierają nas Termy Cieplickie, Teatr Animacji, Karkonoski Park Narodowy, Międzyszkolny Ośrodek Sportu, Młodzieżowy Dom Kultury, także mnóstwo instytucji, więc mnóstwo atrakcji. W czwartek od jedenastej do trzynastej zapraszamy serdecznie.
Po raz kolejny jesteśmy w Jeleniej Górze jako Rajd Arado dwa tysiące dziewiętnaście. Co będzie w Jeleniej Górze? Na pewno bardzo mocne uderzenie o kryptonimie Ostatni czworobok o godzinie. Ja sobie pozwolę sobie tutaj spojrzeć na kartkę, bo tych informacji jest dużo. jedenasta do godziny czternastej prezentacja sprzętu w Jeleniej Górze i o godzinie piętnastej zero zero punktualnie nad Wzgórzem Kościuszki, nad podziemiami Time Gate w Jeleniej Górze. Wielkie uderzenie, wielka bitwa, ponad stu rekonstruktorów, ponad sto jednostek broni, bezpiecznej broni do rekonstrukcji historycznej, broni filmowej, pirotechnika.
Trzeciego maja to już między innymi uroczystości miejskie.
Dotyczące obchodów dwieście dwudziestej ósmej rocznicy podpis, uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Potem jest złożenie kwiatów przed pomnikiem Wolność i Niepodległość. Później mamy mszę poświęconą ojczyźnie i miastu Jelenia Góra, a jednocześnie już później harcerze przejmują miasto.
trzeciego maja na Placu Ratuszowym od godziny trzynastej trzydzieści rozpocznie się piknik harcerski pod nazwą sto pomysłów na patriotyzm. Mnóstwo gier i zabaw podwórkowych, ale także harcerskich, techniki harcerskie, łącznościowe, pierwszopomocowe, ognisko takie żywe, prawdziwe, mini obozowisko harcerskie. To tak w skrócie najważniejsze te rzeczy, które chcemy pokazać mieszkańcom.
Więcej informacji na temat tego, co będzie się działo w najbliższych dniach w naszym mieście, można znaleźć na stronie internetowej w w w kropka jeleniagora kropka p l.
W ostatni weekend w Szklarskiej Porębie doszło do wyjątkowego wydarzenia. Z inicjatywy Sudeckiego Bractwa Walońskiego w sobotę odsłonięto ulicę imienia Juliusza Naumowicza. Historia Juliusza Naumowicza nierozerwalnie połączyła się z tradycją walońską, której początki w Karkonoszach sięgają jedenastego wieku. Dawni Walonowie byli poszukiwaczami cennych kamieni i minerałów szlachetnych. Mimo że od tych dziejów minęło już wiele czasu, ich spuścizna nie została zapomniana. Tradycje, wierzenia i obrzędy wskrzeszone zostały dzięki powołaniu w Szklarskiej Porębie Sudeckiego Bractwa Walońskiego.
Juliusz Naumowicz, człowiek niezwykły, wielki mistrz Sudeckiego Bractwa Walońskiego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku założył nieformalne w pewnym sensie Sudeckie Bractwo Walońskie. Był to człowiek wielkiej mądrości i umiłowania gór naszych. Stworzył coś niezwykłego, coś dzięki czemu dziś Szklarska Poręba nosi dumne miano mineralogicznej stolicy Polski.
Członkowie Sudeckiego Bractwa Walońskiego, chcąc wyróżnić postać swojego wielkiego mistrza, wpadli na pomysł nazwania jednej z ulic jego imieniem, blisko miejsc, które za życia stworzył. Do tego pomysłu oczywiście przychyliła się Rada Miejska i tak w przeddzień szóstej rocznicy śmierci Juliusza Naumowicza oficjalnie odsłonięto ulicę jego imienia.
Inicjatorzy Bractwa Walońskiego, o którym powiedziałem już tak oficjalnie, wnieśli taki, taki projekt, pomysł, żeby tą ulicę, ten kawałek tej ulicy nazwać jego imieniem, jako że tu mieszkał, jesteśmy w sercu jak gdyby tego, co stworzył, czyli Ponura Małpa, Juna i tak dalej. I ja jestem dumny, że miałem takiego człowieka w mieście. I to jest chyba będzie sprawa jakby, jakby priorytetowa. On pozostał w pamięci na zawsze w Szklarskiej Porębie, bez względu czy będzie ulica, czy będzie Juna.
Na miejscu oprócz władz miejskich, członków Sudeckiego Bractwa Walońskiego, obecni byli także przyjaciele i rodzina Juliusza Naumowicza.
Był to taki miłośnik przyrody, osoba, która pokazywała świat jak przewodnik górski. No i później e, niestety wypadek e, i e, pamiętam wiele, wiele lat jak gdyby ciężkiej takiej pracy, której większość osób nie widziała, bo spotykała się z moim tatą uśmiechniętym, a nie widziała e, na przykład jego zmęczenia wieczorami, więc my jak gdyby widzieliśmy też tą drugą stronę. E, no i dla nas to była, e, była to niezwykła postać.
Ja Jula kocham miłością pierwszą. Powiem wam, że nawet e, przecież nie mam nikogo tutaj na cmentarzu w Szklarskiej Porębie, a, e, a zawsze jak jest ten dzień święty, to idę tam.
Mm. Dużo dla mnie znaczył, naprawdę.
To kolejne wyróżnienie wielkiego mistrza Sudeckiego Bractwa Walońskiego. Wcześniej, jeszcze za życia, Juliusz Naumowicz został honorowym obywatelem miasta oraz otrzymał Ducha Gór, nagrodę miasta Szklarskiej Poręby.
Kolejne partie organizują w Jeleniej Górze wiece wyborcze. Ostatni miał miejsce pod koniec ubiegłego tygodnia i należał do Koalicji Europejskiej.
Tym razem swoich kandydatów do Parlamentu Europejskiego zaprezentowała Koalicja Obywatelska: Elżbietę Stępień i Jarosława Dudę z Platformy Obywatelskiej, Julię Rokicką z Partii Zieloni oraz Małgorzatę Sekułę-Szmajdzińską z Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
O wszystkim trzeba rozmawiać, nie bać się tego, choćby prosta sprawa. Wchodziliśmy w grupie dziesięciu państw do Unii Europejskiej. Siedem z tych państw przyjęło walutę europejską, mają euro. Mało tego, produkt krajowy brutto na osobę, na mieszkańca jest wyższy niż w Polsce. Oczywiście, że znowu ekonomiści, eksperci powinni na ten temat rozmawiać, ale mówmy o tym, nie udawajmy, że tego tematu nie ma.
Oprócz tego kandydaci mówili o obronie polskiego transportu w Unii, pomocy przedsiębiorcom w walce ze smogiem, a przede wszystkim o konieczności przywrócenia naszemu krajowi godnej pozycji w Parlamencie Europejskim.
My reprezentujemy obóz wolnościowo-demokratyczny i chcemy te wartości również w Unii Europejskiej realizować i czerpać te wszystkie wartości, które są bliskie, czyli wolność, czyli tolerancja, czyli to wszystko, co jest z punktu widzenia naszego rozwoju, rozwoju Polski, rozwoju regionu bardzo istotne. Zachęcam Państwa bardzo dwudziestego szóstego maja do pójścia na wybory. To naprawdę wielki wybór.
W wiecu wyborczym wzięli udział mieszkańcy oraz lokalni politycy, między innymi Jerzy Łużniak, prezydent Jeleniej Góry.
Tak jak to pan przewodniczący powiedział przed chwilą, dwudziestego szóstego jest bardzo ważny wybór, bo albo będziemy wybierali przed Europą, za, głosowali za Europą, za bycie w, byciem w Europie, albo będziemy głosowali za tym, że niestety zostaniemy wyrwani z, z Europy i będziemy gdzieś na peryferiach Europy i albo będziemy zbliżali się do wschodu, albo niestety zostaniemy sami.
W trakcie spotkania kandydaci symbolicznie podpisali dziesięciopunktową deklarację Koalicji Obywatelskiej, chcąc pokazać w ten sposób, że pomimo różnic politycznych łączy ich jeden wspólny cel – silna Polska w Europie.
A teraz pozostałe informacje. Prokuratura Okręgowa w Jeleniej Górze otrzymała od władz Egiptu kolejne dokumenty w sprawie śmierci Magdaleny Żuk, mieszkanki Bogatyni, która zmarła trzydziestego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku w niewyjaśnionych jak dotąd okolicznościach w Hurgadzie. Jeleniogórscy śledczy chcą powołania kolejnych biegłych w celu wydania opinii uzupełniających do otrzymanych materiałów od strony egipskiej.
Jak informuje Przegląd Lubański, po północy w sobotę dwudziestego siódmego kwietnia w jednym z gospodarstw przy drodze prowadzącej do kapliczki na Górze Świętej Anny w Proszówce doszło do dużego pożaru. Kilka jednostek straży pożarnej walczyło z ogniem trawiącym zabudowania niedaleko Gryfowa Śląskiego. Na szczęście straty były jedynie materialne. Okoliczności tego zdarzenia wyjaśnia teraz lwówecka policja. Od pierwszego maja już bez żadnych przeszkód będzie można korzystać w naszym mieście z dwóch zmodernizowanych przystanków kolejowych: Jelenia Góra Cieplice oraz Jelenia Góra Sobieszów. Kolejne dwa przystanki Jelenia Góra Przemysłowa i Jelenia Góra Zabobrze będą oddane do użytku w ostatnim kwartale tego roku. To wszystko w tym serwisie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Serdecznie zapraszam do Uzdrowiska Cieplice. Serdecznie zapraszam do Uzdrowiska Cieplice.
Dzisiaj do wygrania mamy zaproszenie do kina Lot. Aby je zdobyć, należy podać nazwę jednej z atrakcji, która zostanie otwarta dla zwiedzających w najbliższym czasie na terenie gminy Mirsk. Podpowiedź znajdą Państwo na naszej stronie internetowej w kategorii Info. Na odpowiedź czekamy we wtorek w godzinach od ósmej trzydzieści do dziesiątej pod numerem telefonu siedemdziesiąt pięć sześćdziesiąt cztery pięćdziesiąt zero pięćdziesiąt. Koszt połączenia zgodnie z taryfą. Regulamin konkursu dostępny jest na naszej stronie internetowej w w w kropka t v dami kropka e u.
Z nami ponadprzeciętność. Tak o Zespole Szkół Ekonomiczno-Technicznych w Rakowicach Wielkich mówią jej uczniowie. Jesteśmy największą szkołą średnią w powiecie lwóweckim, otwartą na potrzeby uczniów i rozwijającą ich pasję. W styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku szkoła została wyróżniona w dolnośląskim rankingu za wyniki egzaminów zewnętrznych. Bogata i nowoczesna baza dydaktyczna to mocna strona w ofercie edukacyjnej zespołu szkół. Proponujemy naukę w liceum sportowym, psychologiczno-coachingowym oraz w klasach mundurowych. Wiedzę i umiejętności niezbędne na rynku pracy zdobędziesz w technikach kształcących w różnych zawodach oraz w szkole branżowej. Dysponujemy dużym internatem z całodobową opieką pedagogiczną i świetnym wyżywieniem. Nasi uczniowie korzystają z rewelacyjnego zaplecza sportowego. Realizujemy różne formy zajęć sportowych i rekreacyjnych. Dbamy o wartości wynikające z naszej historii i europejskiej cywilizacji. W szkole odbywa się wiele ciekawych imprez, wydarzeń i uroczystości. Mamy bardzo atrakcyjne, wypoczynkowe tereny przyszkolne. Nasi uczniowie zdobywają dodatkowe umiejętności w ramach bardzo szerokiej oferty kursów. U nas uczniowie osiągają duże sukcesy. Uczymy i działamy z pasją, dlatego dołącz i ty do naszego zespołu.
Zespół Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych w Lwówku Śląskim. Postaw na swoją przyszłość i zrealizuj marzenia. To, co nas wyróżnia, to jedna szkoła, wiele możliwości.
Państwowa Szkoła Muzyczna imienia Stanisława Moniuszki w Jeleniej Górze prowadzi nabór do szkoły pierwszego stopnia dla dzieci i młodzieży w wieku od siedmiu do osiemnastu lat na rok szkolny dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Egzamin wstępny już osiemnastego maja. Więcej informacji można zasięgnąć w sekretariacie szkoły pod numerem telefonu oraz na stronie internetowej. Proszę pamiętać, muzyka rozwija, bawi i wychowuje. Do zobaczenia w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Jeleniej Górze.
Zespół Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych imienia Jana Pawła drugiego w Gryfowie Śląskim. Szkoła z tożsamością. Pasja. Ochrona przyrody. Komunikatywność. Kreatywność. Ciekawość świata. Tutaj zdobędziesz nie tylko wiedzę, ale także poprawisz swoją sprawność fizyczną. Myśląc o swoim rozwoju, wybierz szkołę z przyszłością.
Wybierz naszą szkołę!